Cześć, witamy Was.
Witamy, witamy.
A widzisz, ja normalnie powiedziałem teraz. <laughs> Po kaszubsku. Witamy.
Witamy was.
Ale wita Was podróżnik i tutaj włóczykij.
Włóczykij.
Potem się tak włóczysz, lubisz się włóczyć, to będziesz włóczykij.
Okej. Widać nasze to manele z tyłu.
Jedziemy, minął tydzień, jedziemy, ale niespodzianka, bo pewnie myślicie, że jest sobota. A nieprawda.
A tu piąteczek, piątunio.
Jest piątek. Powiedziałem tydzień temu, że będzie taka niespodzianka, a niespodzianką będzie to, że minimum z tego wyjazdu będą dwa filmy. Będą dwa filmy, bo jedziemy sobie na dokładnie... No wiem, znowu powiedziałem sobie.
Ulubione słowo myszy sobie sobie.
Zawsze mi to wypłyna, teraz mi wypłyna, że w każdym filmie będziesz mówił sobie, sobie. Nie sobie, tylko nam.
No właśnie.
Jedziemy nam. <laughs> No, jedziemy nam gdzie jedziemy? Na 2 dni.
Na trzy w sumie.
Raz.
2, 3.
Dobra, zaraz ustalmy, że tak, będzie jeden dzień pełny, jeden przyjazdowy, jeden wyjazdowy. Ale ogólnie <laughs> dwa filmy zrobimy, może się uda to trzy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na pewno będzie tego więcej niż jeden film. Tak jak miało być. Więc myślę, że powinniście być zadowoleni. Przynajmniej mam taką nadzieję. I jedziemy teraz, powiedzmy, gdzie jedziemy.
Policja stoi.
Kierunek, o, policja stoi, o tak.
Zwalniamy grzecznie.
Jedziemy, tak, przepisowo jedziemy. Nic się nie dzieje, a jedziemy ogólnie
Nad morze, nad jeziora, na wydmy.
na zachód od Gdyni. Na zachód od Gdyni, między Łebą a Ustką, między jeziorem Łebsko a Gardno, dobrze powiedziałem?
Mhm. Łebsko. Chyba tak.
No to spoko, nie? <laughs> Ale i miejscowość się nazywa Smołdziński Las.
Chyba tak. Tak.
To jest taka wioska, tak naprawdę wioska. I tam się znajduje takie miejsce, dom w trawach się nazywa.
Mhm.
Tam się zakoczujemy i zobaczymy, jak tam będzie na miejscu. Ze zdjęć, z opisów wygląda, że jest bardzo przyjemnie. Ale pojedziemy, zobaczymy, powiemy i wtedy będziecie mieli pogląd, czy czasami jak będziecie tu się wybierać, może warto tam zajechać i również skorzystać z noclegu.
I co jeszcze? No. Dobrze, że nie kończysz, bo już myślałem, że będziesz kończyć.
Ja już śpię.
A ty już śpisz, no to jest śpiąca pogoda, bo ogólnie jest pochmurno, właśnie chciałem powiedzieć. Jest pochmurno, ale mam nadzieję, że to będzie tak jak tydzień temu, bo rano jak mówiłem, jechaliśmy, że pochmurno, tak średnio miało być ładnie, a później jak zjechaliśmy na miejsce, to była ładna pogoda, cieplutko, fajnie się chodziło. Więc mam nadzieję, że teraz dojedziemy i będzie również bardzo ładnie.
Sympatycznie.
Więc póki w samochodzie to może być i pochmurno, nie robi różnicy.
Na to liczymy.
Dobra, myślę, że widzimy się na miejscu i będziemy na miejscu, coś tam
Relacjonować dalej.
ogarniemy, to będziemy jechać dalej z koksem.
To na razie, do zobaczenia.
Na miejscu, pa.
Do usłyszenia.
Jesteśmy na miejscu, dotarliśmy. No, pierwsze wrażenia są pozytywne chyba. Jest mała moja. Są pozytywne. Ogólnie faktycznie pokój jest taki, jaki widzieliśmy na zdjęciach, ale w rzeczywistości jest troszkę mniejszy, nie? Zdjęcia powiększają jakby jego wielkość, ale faktycznie jeżeli chodzi o jakość wykonanie, wykonanie fajne, elementy drewniane bardzo fajne są. Teraz będziemy chyba się trochę przebierać coś i ogarniać, żeby gdzieś wyruszyć, więc tylko daliśmy znać, że jesteśmy i do zobaczenia.
Tak.
Tak. No chodź.
Jaki dzikun.
Nie, nie. Nie bój się.
Gdzie ty wchodzisz łapkami?
Nie bój się.
Gdzie łazisz łapkami?
Ci dał jeszcze trawkę, ale wołałaś mnie, to wiem. Ładna.
Daj.
Co dać?
Trawkę.
A co? Ty daj trawkę.
Jeszcze.
Ty daj trawkę.
Nie chcę dać.
Trawka numer 2.
Mogę ci pogłaskać? Nie. Nie chcę.
Ale jak w szamie. Szama.pl.
Ale jak weszła tymi kopytkami.
Zamówiła jedzenie z szamy.pl.
Jak wskoczyła.
Ładnie się uśmiechnij do kamerki. Ty jesteś taka... O, aktorka.
Fotogeniczna, ładna.
Bardzo ładnie.
Cześć, cześć. Mordek.
Mardek, mały Mardek.
Co?
Oj ty, no różki masz takie.
To fajny jesteś. Obcięli ci różki, kolczyki ci zrobili. Biedaku mało.
Biedna owieczka. Jesteśmy w skansenie, jest super. W Klukach. Takie zwierzątka mamy. Dopiero mieliśmy kózkę, mieliśmy też fajną trawkę tam wcześniej, a teraz owieczki.
Kuski, owce. Przyjaciółka kuska.
Piękna owieczka, ale chyba swędzi główka, bo różki obcięte miała.
Panowieczka. Nie myła się dawno.
No, jest super, jest fajnie. Polecamy tu przyjechać, bo naprawdę klimaty wiejskie, jak ktoś lubi, to <laughs> bezstresowe.
Ojejciu.
Bezstresowe.
Podrap.
Nie? Podrapać trzeba pana owieczka. Pana owieczkę drapiemy.
Panowieczek.
No, a możemy od razu powiedzieć, jeszcze w takim kąciku znowu jedzeniowym byliśmy też a propos owieczki.
A propos owieczki.
<laughs> Nie, byliśmy tutaj niedaleko jest co to jest?
Kącik jedzeniowy. Chata. Karczma? Karczma jakaś tam, u kogoś tam. Nie pamiętam dokładnie. Ale cóż, wielkie rozczarowanie.
Nie, czekaj, czekaj.
Tak.
Karczma u Dargosza.
No mówię. No, karczma u Dargosza.
Dargosza. No i znaczy rozczarowanie, bo chcieliśmy coś wziąć, jakąś nalewkę,
Nie ma.
to nie ma. Chcieliśmy wziąć pierogi, no nie ma.
Pierogi z kapustą grzybami nie ma.
Znaczy może nie wiem jak w sezonie, ale tak we wrześniu trochę taka lipa jest z tematem u nich, że...
Skończyły się. Płacenie gotówką, bo terminal nie łączy.
Ale nie, ogólnie zapłaciliśmy w kartą w końcu. A znaczy jedzenie ja dostałem, miałem zupę rybną i była bardzo dobra. Ty też coś skosztowałaś i okej była, nie? Fajna. Miałem na drugie sandacza miałem z ziemniaczkami i miałem sandacz, to był na szpinaku z sosem grzybowym i był bardzo dobry.
Też. Mhm.
Znaczy w sensie dobry. Sandacz może jako ryba to mi tak nie do końca jednak podchodzi, ale złe to nie było. I miałem herbatę. Herbatę z cytryną. Wow. Normalna herbata.
No.
Torebka, woda i dziękuję.
No cóż, dla mnie nie było wyboru, więc miałam 3 placki ziemniaczane.
I to wszystko.
Cóż.
Trzy placki i to, jedyny wybór dla osób, które nie jedzą mięsa. Czyli trzy placki ziemniaczane, bo tylko to było bezmięsne i ze śmietaną i z cukrem, tak?
Zostało.
Jak mówisz, jak one tam smakowały?
No takie dziwne trochę były, ale no. Chrupujące, dosyć takie grubaśne były, ale no spoko.
Nie, w miarę okej, tylko dużo, dużo tego nie było, nie?
Jakoś tam dało się je zjeść. Sy.
Dużo tego nie było.
Co?
No i co tam jeszcze? No i z jedzenia tam tyle było, nie? A obsługa, no później tam trochę ta dziewczyna rozkręciła, tak na pierwsze wrażenie. Ogólnie powinien taką inicjatywę mieć, że <laughs> bardzo lubię chyba, widzisz?
No, bo go swędzi to.
Drapańsko. Inicjatywę będę taką raczej tutaj wychodzić z inicjatywą i być bardziej aktywna w obsługiwaniu, a taka jakaś była trochę przybita.
Nie mrawa.
<laughs> Cała przybita, prawda?
No dobrze.
Znaczy ogólnie jak oceniasz? No tutaj jeżeli chodzi o żarcie, to chyba jedyne jest miejsce.
Nic nie ma innego.
Nic więcej nie ma, więc jakby... Ale jeżeli jesteśmy głodni, to nie ma co specjalnie jeździć, szukać. Myślę, że warto pójść. Całkiem możliwe, że w sezonie
Jakoś to inaczej wygląda.
jest pełne menu, gdzie można sobie wybrać. A poza sezonem to różnie z tym bywa, więc oczekujcie, że będziecie mieć pełny wybór.
Lipa.
Także jeżeli chodzi o jedzenie, to tyle. Oceniamy to na 6 takich, można powiedzieć, punktów. Na ile oceniasz tą karczmę?
3+.
3+. Ja ocenię to na 4+, niech będzie 4+. Ocenię, bo jedzenie było dobre. Jest w porządku. Papa, owieczko, idziemy dalej.
Żegnamy się z owieczką.
Jesteśmy już na końcu podróży naszej w Klukach. Zrobimy małe podsumowanie. I co się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że ta wioska trochę lat ma.
Pierwsza wzmianka o tej wiosce w XVII wieku była, tak? Charakterystyczne domki takie w szachownicę, taką, w kratkę taką.
To tego kratę, nie? Fajne, no takie czarne, jakby czarne belki i białe wypełnienia, krata taka.
No w ogóle w Klukach znajduje się ten skansen, tak?
A czy ogólnie są można, zresztą to na filmie wcześniej widać, ale przyjeżdżając tutaj do Kluk, zaraz przed znakiem Kluki taki fajny cmentarz był. Nie wiem, akurat my troszkę lubimy też po cmentarzach chodzić, trochę może to <laughs> zabrzmi dziwnie, ale lubimy takie stare cmentarze.
Dziwnie. <laughs>
Jest cmentarze też żydowskie i tutaj taki był stary cmentarz, ale niestety już jest zamknięty, bo już jakby zapełnili cały ten obszar, gdzie można chować ludzi i ostatni pochówek był w 1975 roku i od tamtej pory jest zamknięty.
Zamknięte. No i sami mieszkańcy właśnie tych Kluków, Kluk.
Kluk, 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 <laughs>
Tak, tam. <laughs> Bez przesady. No dobra, no i za Klukami znajduje się region Słowińskiego Parku Narodowego z taką wieżą ciekawą, widokową na Jezioro Łebsko. Z widokiem na Jezioro Łebsko.
A ty coś przeszedłeś dalej, Jezu, taki...
Aha, ja z Kluków tak, już przebiegłam tutaj.
I wiesz co, nie, bo jestem taki trochę przydżubiony już, troszkę zmęczony.
No ja też tak, dlatego już przebiegłam tutaj do Słowińskiego, tak, gdzie siedzimy właśnie teraz.
Ty już przybiegłeś na koniec, ale... No, ale nie, wcześniej ten skansen, bo żarełko do żarełka, a ty skansen już taką mówiłeś szybko?
Mhm. No tak, no to już. No już tak, dokładnie.
Poszło jak trzeba, ja przespałem fajnie.
<laughs>
Nie, ale skansen no, to warto sobie zobaczyć, no i...
Jak ktoś lubi takie klimaty, tam zwiedzanie domków, co tam się w tych chatkach znajduje, jakieś tam chatki rybaków, rzemieślników no i różne wzmianki takie historyczne właśnie a propos tej wioski Kluki.
Dokładnie, dokładnie, a
A za Klukami to tak jak mówiłam, tutaj ten...
poczekaj, ten skansen, tyle, no bo nie, bo tyle jest fajne, to warto się tak chwilę dłużej zatrzymać.
Aha. Ręka już mi więdnie.
No to jest, to weź tak oprzyj sobie, żeby ci było wygodniej, widzisz, jak będziemy mieć sticka, dorobimy się na sticka, to będziemy wtedy mieli wygodniej. Albo statyw jakiś, albo kamerzysta będzie nas tutaj filmował.
Tutaj na drewienku trzeba było, właśnie.
A w samym skansenie też fajnie, bo tam też, no, zwierzątka są.
No sympatyczni ludzie. Aha, no i też sympatyczni ludzie, tak, pracownicy, którzy tam właśnie opowiadają różne ciekawe historie.
Ludzie bardzo mili, w ogóle wszędzie tu mili.
No i tak jak mówiłaś, nie, zwierzątka, mamy filmik z owieczką, z kuską lokalną, kuska Balbinka, o.
O, Kucka Balbinka, ale bardzo mili ludzie, fajnie, fajnie, wszyscy tutaj witają na dzień dobry.
Tak. Bardzo to wszystko wygląda.
I przyjechaliśmy właśnie tutaj po tym skansenie zobaczyć sobie, bo jest możliwość wejścia na taras widokowy i widok jest no super, super.
Jezioro Łebskie.
Przy Jeziorze Łebskim na wydmy, trochę wiatraków widać też z drugiej strony, ale
Mhm. No i to wszystko należy do tego Słowińskiego Parku Narodowego.
no. A i przy okazji może tutaj zauważyliśmy, że można ściągnąć.
Apkę można sobie ściągnąć ze Słowińskiego Parku i różne tam ciekawe szlaki turystyczne można tam właśnie sobie ściągnąć, to znaczy zobaczyć przez tą apkę, dzięki tej apce.
O, jaka mucha.
Też szlaki takie bardziej natury, jak to tam powiedzieć, jakie one tam były.
Nie wiem, Natura 2000, nie wiem, no ale
<clears throat> Nie, no chodziło mi o szlaki turystyczne i takie trasy takie bardziej krajobrazowe, takie związane tam z przyrodą.
krajobrazowe, krajoznawcze, przyrodnicze, o.
O to mi chodziło. Do tego zmierzałam.
A widzisz, no, nie, to wiesz, ty
<laughs> No tutaj już. Wisz, zmęczenie już.
wisz jak to jest, ale
Dopada. No.
a co ty?
Małe trzęsionko.
Jezu, co ty zrobiłeś?
<laughs> Kamera mi wypadła.
No tak, bo ręka boli. Weź sobie oprzyj o stół tę rękę.
No nie mogę tak. Nie da się, no jak tak, stół trzeba przy.
Stół se oprzyj. No. Oprzyj o stół.
No dobrze, no już.
Oprzyj o stół.
<laughs>
<laughs> I warto przyjechać, jak ktoś lubi właśnie sobie pochodzić. A byliśmy tutaj ogólnie gdzieś 3,5 godziny razem z jedzeniem, więc myślę, że chwilę spędziliśmy i miło, sympatycznie, ładna pogoda.
Czasu.
Także ogólnie, a ja tak zrobię.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Na plus miejscowość i polecamy sobie, o, już sobie, no, polecamy Wam zwiedzić sobie.
Sobie. Nie sobie, tylko wam.
Polecam Wam zwiedzić sobie tą miejscowość.
O mój Boże.
No, także wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Okej. Wyłączamy się już.
Na dzisiaj to tyle, a jutro wyruszamy w dalszą część podróży. Jedziemy do Łuski. See ya.
Na razie.